Witamy wszystkich na Dniu Otwartym w czwartym Liceum Ogólnokształcącym imieniem Stanisława Staszica. Bardzo się cieszymy, że Was tu widzimy i chcieliśmy Was zaprosić na prezentację osiągnięć, historii oferty edukacyjnej szkoły.
Po tej części nastąpi występ orkiestry pod batutą Piotra Kalisza oraz występ wokalistów klas muzycznych. Zapraszamy do, do pozostania z nami. Na pewno nie pożałujecie, bo będziecie się dobrze bawić. W końcu jesteście, jesteście w Staszicu.
Dzisiaj jest szczególny dzień naszego liceum. Przygotowaliśmy dzień otwarty. Zaprosiliśmy gimnazjalistów z terenu miasta, ale także z całego powiatu.
Nasza oferta jest wyjątkowa, szczególna, no, tak jak przystało na najlepsze liceum w Białej Podlaskiej. W tym roku przygotowaliśmy sześć klas pierwszych o profilu humanistycznym, profilu językowym, tradycyjnie klasy też plastyczne, muzyczne oraz klasy o profilu biologiczno-chemicznym i matematyczno-fizycznym. Są to klasy, które przygotowują młodzież do bardzo dobrego zdania matury z bardzo dobrymi wynikami, a także później pójścia na wybrane, zaplanowane studia wyższe. Szczególne, szczególnie chciałem podkreślić tutaj i, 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 i wspomnieć o klasie językowej. Jest to od dwóch lat nowa propozycja szkoły. Są tam nauczane dwa języki w stopniu maksymalnie rozszerzonym. Oczywiście od podstaw, ale także jako kontynuacja. Dużym bardzo powodzeniem cieszą się klasy plastyczne i muzyczne, gdzie uczniowie rozwijają swoje talenty, swoje zainteresowania malarskie, artystyczne, muzyczne, wokalne, odnosząc jednocześnie bardzo duże sukcesy w konkursach miejskich, wojewódzkich, a także o zasięgu ogólnokrajowym. Stawiamy też mocno na klasy techniczne, klasy biologiczno-chemiczne. Nowa podstawa programowa, która zacznie obowiązywać od września, da możliwość maksymalnego wzmocnienia takich przedmiotów jak matematyka, fizyka, biologia i chemia. Chciałbym także podkreślić ofertę szkoły w dziedzinie sportu. W tej chwili bardzo prężnie rozwija się szkolny klub sportowy. W tym roku osiągnęliśmy ogromne sukcesy. Wspomnę tylko, że koszykarki, nasza dziewczęca drużyna koszykówki zajęła drugie miejsce w województwie. Jest to ogromny sukces. Poza tym chłopcy w piłkę nożną, halową piłkę nożną, w ręczną, w siatkę. Dziewczęta i chłopcy zajmują drugie miejsce w mieście. Wspomniałem o tym, że stawiamy na kreatywność uczniów, na ich rozwój, wszechstronny rozwój. Temu służy między innymi teatr szkolny, bardzo prężnie rozwijający się.
W tym roku teatr miał dwie premiery. Kolejna jest planowana jeszcze przed końcem roku szkolnego. To jest chór szkolny z bardzo bogatą, długą tradycją, prowadzony przez panią Iwonę Świderską. Chór występuje nie tylko na terenie szkoły, ale chociażby będzie można chór usłyszeć na festynie, na tak zwanej majówce w Parku Radziwiłłowskim trzeciego maja. Oczywiście ta orkiestra dęta, także o prawie dwudziestoletniej tradycji, prowadzona przez bardzo doświadczonego muzyka, pedagoga, pana Piotra, Piotra Kalisz. To także szerokie grono wokalistów, wokalistek prowadzonych przez doświadczonych nauczycieli ze szkoły, ale także ze, ze szkoły muzycznej. W ostatnim czasie dużą popularnością i bardzo rozwijają się na terenie szkoły zespoły muzyczne o różnych stylach muzycznych. Nie będę może tutaj wchodził w style muzyczne. Szkoła udostępnia pomieszczenia do prób, do grania po południu, wieczorami, a także korzysta, mogą korzystać i korzystają z pomieszczeń szkoły w soboty i w niedzielę.